No witajcie. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony questowi Bernahla, Odszczepieńca. Quest zdecydowanie warto wykonać, nagrody są naprawdę warte uwagi. Więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Na Bernahla możemy już trafić praktycznie na początku gry. Będzie się on znajdował w szopie wojennego mistrza w Pogrobnie.
Not seen you before. Name's BERNAHL. Tarnished, just like you. Let me ask you something. Are you here in the lands between to take up the fight? Does your faith in the guidance of grace hold firm, despite the collapse of the Golden Order? Honest to a fault, I see. Such thoughts won't behoove you as a tarnished, but there's nothing wrong with that. Any interest in bearing the torch of my battle arts? All I know is the sword. Picked up a fair few tricks in my time, too. Now's the time to pass 'em on. To a good tarnished like you. There's a myriad of battle arts in these lands that I've yet to discover. Mementos of all the warriors who raised their arms in battle, lost and died. A fine tale, all told of true chivalric romance. That's how I fell in love with the sword and the arts of combat. It grants meaning even to falling in battle, to death itself. Not floating your boat, eh? Well, there's no rush. Knowledge of the arts can wait another day.
No i tutaj w tej pierwszej lokacji sprzedaje on różne ciekawe popioły wojny. Szczególnie ciekawym jest ten o nazwie Brak Umiejętności. Jest on do użycia właśnie na pochodniach i tarczach. Wtedy możemy zablokować umiejętność z pochodni i z tarczy, żeby używać umiejętności z broni w drugiej ręce. Teraz co jeszcze jest tutaj taką ciekawostką. No za przejście całego tego questa na samym końcu dostaniemy główną broń Bernahla, czyli berło pożeracza. No to berło jest jedną z legendarnych oręży, legendarnych broni, które jest wymagane do trofeum.
No ale jeśli na przykład w jakiś sposób, nie wiem, zawaliliśmy tego questa, a zależy nam na tej broni, żeby ją zdobyć po prostu w nowej grze plus, powiedzmy, nie wiem, brakuje komuś ta broń właśnie do platyny, no to jest alternatywa i można po prostu Bernahla, że tak powiem, zabić tutaj na miejscu. Wtedy wypadnie z niego cała zbroja oraz właśnie ta broń. Nie polecam tego, bo wiadomo, nie zdobędziemy żadnych innych nagród z tego questa. No ale po prostu no, jest też taka opcja.
What's wrong with you? Suppose I have no choice then. Is this what grace would have us? You are an enigma. To be certain, the Volcano Manor awaits you.
No dobrze, ale my chcemy wykonać quest normalnie, więc kolejną lokacją, jaką musimy odwiedzić, jest Wulkaniczny Dwór. Tutaj jestem teraz przy głównym miejscu łaski Wulkanicznego Dworu. I BERNAHL będzie znajdował się tutaj, będzie siedział na tym krześle. I w momencie, kiedy z nim porozmawiamy, odblokujemy następną część questa.
You. What in heaven's name are you doing here? The Volcano Manor is a pit of recusants who spit at grace and hunt our own kind. I hope you understand the weight of my words. Well, as long as you understand what you're saying. You have harbored doubts from the very beginning. Perhaps this day was always lurking on the horizon. But know that the path you walk is blasphemy and leads only to a miserable death. Before you consider hunting any of your own kind, think on that.
No teraz musimy zacząć wykonywać zlecenia do Wulkanicznego Dworu. Mam o tym opowiedziane w innym filmiku poświęconym Lady Tanith i Rai. Więc tutaj tak, wykonujemy pierwsze zlecenie i wracamy porozmawiać z Bernahlem.
So, you've bloodied your sword in the hunt. Then I shall introduce myself once more. BERNAHL, a recusant just like you. Recusants have particular battle arts, styled to our methods of slaughter. Why not add some to your repertoire?
You've come to understand now, eh? To take power and make it his own, the recusant must hunt his own kind. To raise the flag of revolt against this sanctified pillaging, we recusants must become the most wretched of predators. All you can do is lie.
I teraz wykonujemy z listu drugie zlecenie do Wulkanicznego Dworu, po czym wracamy do Bernahla, który tym razem da nam swoje własne zlecenie.
Look at you. A recusant through and through. I knew you had it in you. Take this. A special invitation to hunt some of the first tarnished who sat at the Round Table Hold. If you should accept, I'll next see you on the field of battle.
Żeby wykonać teraz zlecenie Bernahla, musimy udać się aż do stolicy. Pokażę teraz, jak dostać się konkretnie w miejsce walki. Zaczniemy tutaj od miejsca łaski zachodnie mury obronne stolicy. No dobra, zlecenie w stolicy zostało wykonane, więc wracamy do Bernahla po nagrodę za ten kontrakt. Jeśli chodzi o wulkaniczny dwór, no to w sumie to już wszystko. Jeśli pokonamy Rykarda, no to wszyscy NPC znikną z wulkanicznego dworu. BERNAHL również. I zostanie po nim miecz. No i co ciekawe, z miecza możemy dalej kupować popioły wojny, których nie kupiliśmy wcześniej.
Ah, I had hoped you'd soon return. I have the reward from Lady Tanith. Take it. It's yours, by right. Let us tread the path of the recusant together, till we reach the miserable death that awaits us.
No teraz musimy udać się aż do Farum Azula. Jeśli quest jest prowadzony prawidłowo, to Bernahla będziemy mogli przyzwać do walki z duetem boskiej skóry. Zakończenie questu będzie miało również miejsce w Farum Azula. Pokażę, jak się dostać do tej lokacji spod miejsca łaski. No i teraz, gdy pokonaliśmy już Bernahla, otrzymaliśmy jego zbroję oraz broń, ale też za wykonanie całego questu jeszcze jeden przedmiot, czyli bluźnierczy szpon. No i cóż to jest ten szpon? No może on odbić moc czarnej klingi. Malekith, czarna klinga jest jednym z głównych bossów. Spotkamy go na końcu naszej wizyty w Farum Azula. I ten przedmiot może nam pomóc właśnie w walce z nim, konkretnie w jego drugiej fazie. No nie są to co prawda kajdany, nie przyszpilimy tym szponem go do podłoża. On działa bardziej na zasadzie parowania. Czyli po prostu użyty w odpowiednim momencie, podczas gdy Malekith atakuje nas atakiem z noża, który wtedy błyszczy tak na złoto.
No to używając po prostu kwadratu w tym momencie, kiedy mamy ten przedmiot w ekwipunku, no to zablokujemy ten jego atak, właściwie go sparujemy i on przez chwilę będzie taki oszołomiony i będziemy mogli go w tym czasie zaatakować. No nie jest to łatwe w użyciu. Na pewno tutaj pewnie się przyda trochę wprawy w parowaniu. Postaram się tutaj pokazać, jak to odbicie wygląda w praktyce. No i to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.